Witam. Czy Donald Tusk się trafi na listę razem z Kaddafim albo Basharem Assadem? Czy będzie musiał gdzieś emigrować wraz ze swoimi apologetami, takimi jak Tomasz Lis i Roman Giertych? No zobaczymy, ale prawdopodobieństwo rośnie z dnia na dzień. Sprawa pana Romanowskiego jest już upolityczniona. Trafi prawdopodobnie na obrady ONZ-u w sprawach o prawa człowieka. Tusk zostanie wyśmiany, poproszony o zmianę polityki. Wszystko jest możliwe. Jeszcze mamy tego gościa tutaj w brytyjskim więzieniu. Może brytyjski sąd uznać go że jest w podobnej sytuacji co pan Romanowski, że nie może w swoim kraju liczyć na sprawiedliwy wyrok. Tutaj sądy są niezależne. No cóż, lista jest długa. A, zapomniałbym, pan Kaddafi już się odmeldował. Ale na jego miejsce bez wątpienia jest długa, długa kolejka chętnych, którzy ciężko na to pracują.